Cześć, tu Marcin Wytrążek, witam bardzo serdecznie. Witam na kanale, w którym zajmujemy się usprawnianiem, budowaniem świadomości na temat własnego ciała, poprawianiem pewnych niedoskonałości, wzmacnianiem, rozciąganiem i tak dalej. Dzisiaj zajmiemy się tematyką wzmacniania nadgarstków, czyli żeby one nie bolały, żeby były sprawniejsze, może są po zabiegu operacyjnym, a może masz jakieś dolegliwości bólowe, to ćwiczenia wzmacniające czy wzmacnianie narządu ruchu niejednokrotnie sprawia, że dolegliwości bólowe mijają albo że łatwiej jest uniknąć dolegliwości bólowych w przyszłości. Jeżeli masz wątpliwości co i jak, to skontaktuj się z lekarzem, dowiedz się, czy dane ćwiczenia są dla Ciebie wskazane, albo dowiedz się, jaka jest przyczyna Twoich dolegliwości. Natomiast jeżeli już wiesz, jaka jest przyczyna Twoich dolegliwości, wiesz, że masz wzmacniać, wiesz, że masz ćwiczyć, no to teraz będzie bardzo ciekawa propozycja ćwiczeń i też budowanie wiedzy i świadomości. Ja bym chciał zawsze, żeby to nie było takie bezmyślne pompowanie, podnoszenie ciężarka, pompowanie mięśni. Właściwie nie wiem, po co to robię, ale najważniejsze to jest to, żeby to było trzy razy dziesięć do dwunastu powtórzeń, trzy razy w tygodniu, czyli co drugi dzień i po prostu jak taki robot, jak maszynka, nie? Ja jestem za tym, żeby myśleć i, i rozumieć, po co to ćwiczę, dlaczego to ćwiczę i tak dalej. I dostosować tą ilość do siebie, bo później każdy słyszy, że to ma być osiem do dziesięciu powtórzeń, przy czym część osób jest w stanie wykonać tylko pięć, a część osób jest w stanie wykonać aż dwadzieścia. I podobnie jest z obciążeniem. Podstawowe ruchy, które będziemy wzmacniać albo które można wykonywać w nadgarstku, to jest zgięcie grzbietowe, zgięcie dłoniowe, zgięcie dopromieniowe, zgięcie dołokciowe, pronacja, supinacja. Od zupy, niektórzy mówią supinacjo. No, łatwo zapamiętać, czyli supinacja, pronacja, zgięcie grzbietowe, dłoniowe, dopromieniowe, dołokciowe. Oczywiście kombinacja tych wszystkich ruchów, obwodzenie w nadgarstku. Z jednej strony będziemy wykonywali takie sztuczne, ja to tak nazywam sztuczne ćwiczenia tych poszczególnych ruchów, ale za chwilę przejdziemy do ćwiczeń funkcjonalnych, do takich, które, z którymi mierzymy się na co dzień. Tego typu ćwiczenia wzmacniające są wskazane przy cieśni nadgarstka, łokciu tenisisty, łokciu golfisty, po złamaniu jakiejś kości i tak dalej, przy wielu różnych problemach. Oczywiście podstawowa rzecz to w czasie wykonywania tych ćwiczeń, w czasie wykonywania ćwiczeń nie może być bólu. I chodzi o to, żeby nie patrzeć na te poszczególne jednostki chorobowe, tak bym to nazwał, jednostki chorobowe, jako na pojedyncze problemy, bo później się kończy na tym, że miewam pacjentów z łokciem tenisisty, którzy tylko i wyłącznie ćwiczą zgięcie i wyprost, bo jakieś badania pokazują, że po takich ćwiczeniach jest fajniej. I ktoś tylko ćwiczy te ruchy, czyli nie usprawnia całej kończyny, całego aparatu, a tutaj powięź jest jedna, ręka pracuje w synergii, czy te tkanki w synergii przy wielu ruchach, ale ktoś tylko ćwiczy jeden taki, bardzo bym powiedział, nieużyteczny życiowo ruch. Więc można powiedzieć, że tutaj Jakiś set wzmacniający przedramię, czyli można być ogólny, no ale można zastosować przy wielu różnych problemach. Ile razy ćwiczyć? Dobrze by było teraz tak pomyśleć o tym, żeby może dwa, trzy razy w tygodniu, no albo później jak Ci się tam raz po raz przypomni, szczególnie, że ja dam ciekawą propozycję wykonywania ćwiczeń wzmacniających, jak Ci się przypomni, to żeby te ćwiczenia wzmacniające porobić. Ale jeżeli teraz planujesz przez jakiś czas wzmocnić swoje ręce, ja i tak będę wracał do ćwiczeń wzmacniających ręce, bo to będzie potrzebne przy różnego rodzaju podporach i tak dalej. Więc jeszcze kwestię podporu będziemy omawiali na pewno w przyszłości, to będziemy do tego wracali. Wszystkie ruchy wykonujemy powoli i z czuciem. Ja teraz dla pokazu mam ciężarek, ale za chwilę nie będę używał ciężarka, więc nie ma konieczności kupowania takowego ciężarka, bo znając życie, ktoś kupuje taki ciężarek, a później on gdzieś tam leży, kurzy się i nie jest używany, więc ja pokażę, jak można ten ciężarek zastąpić. Chodzi o to, że teraz w czasie wykonywania tych ćwiczeń ruchy mają być bardzo powolne, żeby czuć mięśnie i ich pracę. I żeby wykonując te ćwiczenia rozumieć ruch, wykonywać go ładnie, w pełni, a nie żeby szarpać i machać, żeby przeciążać nadgarstek. Zaczynamy od rozgrzewki. Krótka rozgrzewka. Zaciskanie, otwieranie dłoni. Może być takie delikatniejsze, lżejsze. Rozgrzewka też pokaże, w jakiej formie są Twoje ręce. Bo może się okazać, że wykonywanie tego typu rozgrzewki już będzie dla Ciebie mocnym ćwiczeniem, tym bardziej, że tutaj można mocniej zacisnąć pięści, mocniej otworzyć pięści. Mocniej zacisnąć pięści, mocniej je otworzyć, mocniej otworzyć dłonie, mocniej zacisnąć, mocniej otworzyć. I za chwilę znowu delikatne pompowanie. Teraz otwieranie dłoni, zaciskanie, czyli odwodzenie, przywodzenie. No i myślę, że nie jedna osoba, która teraz ćwiczy, a mam nadzieję, że ćwiczysz, kiedy to oglądasz, to że już czujesz, że tu jest jakaś akcja. Chwilę możesz potrząsać, delikatnie powstrząsać dłonie, rozluźnić. Wdech, wydech, może jakieś delikatne krążenia, czyli zapleć ręce, bardzo delikatne krążenia. Wszystkie ruchy niebolesne. Jeżeli jakikolwiek ruch, jakikolwiek gest, jakiekolwiek ćwiczenie boli, nie robimy. Układ nerwowy mówi, nie rób tego, ten kierunek mnie boli z jakiegoś powodu. Nawet jak nie rozumiesz, z jakiego powodu boli, dlaczego boli, po prostu nie rób. Ale rób inne, pozostałe ruchy, które są przyjemne i nie bolą. Obwodzenia, czyli można powiedzieć kółka w jedną, kółka w drugą. One troszeczkę inaczej wychodzą i zachodzą, kiedy pięści zaciśnięte, inaczej ścięgna, ścięgna u, u, ułożone, inaczej tkanki ułożone, kiedy są proste, kółka w jedną, kółka w drugą. Może jakieś granie jak na pianinie, fortepianie. Chodzi o to, żeby tu jakiś ruch się odbył.
Znowu zaciskanie, otwieranie, zaciskanie, otwieranie. Generalnie tego typu ruchy, tego typu ćwiczenia dobrze by było może rano, jako zestaw jakiś poranny, albo nawet w międzyczasie powykonywać ruchy w różną stronę, krążenia w różną stronę. Dlatego, że nasze życie jest zasadniczo, jeśli chodzi o ruch, bardzo monotonne i jednostajne i dobrze by było czasami paru takich ruchów wykonać. Teraz przećwiczymy na sucho te poszczególne kierunki. Czyli ćwiczymy teraz w zakresie wyprostu, hop, pomalutku, czyli ćwiczymy na sucho, bez ciężaru. Ja teraz na potrzeby nagrywania trzymam rękę u góry, ale możesz spokojniej trzymać niżej. No, chociaż też będzie dobrze widać, myślę. Może obustronnie. Jedziemy, czyli góra, dół, czyli ćwiczymy wyprost. Choć teraz jak to jest czynnie wykonywane bez ciężaru, to ja i też czuję, jak zginacze pracują. Można to zrobić delikatniej. Jeżeli jesteś po jakimś złamaniu, po jakimś urazie, może masz cieśń nadgarstka, to może delikatnie wykonuj te ruchy. Delikatnie. Zauważ, że tam będzie też ślizg nerwu, jakieś poruszenie. Zachęcam do odszukania odcinków poświęconych cieśni nadgarstka i temu, jak ją rozumieć, jak z nią pracować. Jest troszeczkę, a nuż się uda jakąś poprawę uzyskać. Chwilowe rozluźnienie, czyli opuść ramiona, lekkie rozluźnienie. Teraz będziemy ćwiczyli w drugą stronę, czyli bardziej będziemy zorientowali na zginacze, czyli tutaj, jeżeli będzie już obciążenie, to więcej będzie się odbywało napięcia tutaj, po stronie zginaczy, czyli po stronie dłoniowej przedramienia. Parę powtórzeń, tak żeby poczuć ten ruch, bo za chwilę tu będzie ciężar. Ok. Znowu chwila odpoczynku. Nie skupiaj się na ilości, chyba że naprawdę prowadzisz jakiś dziennik i kalendarz i tyle i tyle powtórzeń robię, po sześć dzisiaj, a za dwa tygodnie już robię po osiem, a za cztery tygodnie robię po dziesięć, to ok, nie czepiam się, może rzeczywiście to ma sens. Natomiast teraz może się na tym w czasie tego ćwiczenia nie skupiaj. Zgięcie dopromieniowe, niewielki ruch, czyli dopromieniowo, dopromieniowo, no w dół jedziemy dołokciowo, dołokciowo. Często potrzebny ruch. Za chwilę wytłumaczę, gdzie go bardzo często używamy, co mnie troszeczkę zainspirowało do tego, żeby ten odcinek nagrać. Może naprzemienne jakieś ruchy tego typu. Teraz zgięcie dołokciowe, tu rzadziej będziemy ten ruch w kierunku kości łokciowej wykonywali, to tu można dać rękę do tyłu i tu będzie ten ruch w tę stronę, czyli w tę stronę, w tę stronę. Będziemy unosili. Hop, hop.
Jedna strona, może być druga. Musisz wyczuć. Może czasami dobrze jest wykonywać obustronnie, szybciej wykonamy pełne serie, może w zależności od Twojej kondycji i Ci się nie spieszy. Uważam, że nie powinno się przy takich ćwiczeniach spieszyć. To może dobrze jest wykonać osobno jedną stronę, dobrze to poczuć, osobno drugą stronę, żeby to poczuć. Pronacja, supinacja, czyli też ruchy supinacji, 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 supinacji. Możesz to robić przy zaciśniętych pięściach, przy otwartych dłoniach, supinacja. Poczuj, jak tutaj przedramię ładnie pracuje. I pronacja, w drugą stronę pronacja, pronacja, pronacja. Czyli nawracanie, nawracanie. Chwila oddechu, rozluźnienie, idziemy dalej. Może się okazać, że już czujesz, że tu jest akcja. Hmm, rzeczywiście, moje przedramiona już popracowały, no jest nieźle. I czasami może tak być, że jeżeli jesteś po złamaniu, e, właśnie po jakimś urazie, dopiero co zdjęty gips, to to już było niezłe wyzwanie i starczy. Może nawet po południu, co jakiś czas po prostu zacznij używać ręki. Czasami tak jest po złamaniu, że słyszymy od lekarza, to nie jest do końca może złe. Oczywiście z perspektywy fizjoterapii nie do końca rozsądne, ale spokojnie, jak pani będzie używać ręki, to ona wróci do siebie, bo tak będzie. Jak będziesz dźwigać garnki, robić coś, zamiatać, sprzątać, myć podłogi, tam są wielowymiarowe ruchy, ona wróci do formy. A z drugiej strony, jak będziemy właśnie wykonywać jakieś ruchy i kierunki, których na co dzień nie używamy, to szybciej dojdzie do przywrócenia sprawności. Jeżeli masz takie możliwości, to ciężarek do ćwiczeń. Myślę, że to nie jest nic skomplikowanego. Zgięcie grzbietowe. Pomalutku wykonujemy parę powtórzeń. Po wykonaniu ośmiu, dziesięciu powtórzeń, no to musisz wyczuć, w zależności od tego, jak ciężki jest ten ciężarek. Nie masz ciężarka, to możesz wziąć butelkę. Ja nie mam teraz takiej butelki, ale możesz wziąć butelkę z wodą, półlitrową na przykład. To samo w drugą stronę, czyli zgięcie, hop, hop, zgięcie dłoniowe. Znowu mogłaby tu być butelka. Też można byłoby to powolutku z butelką ćwiczyć. To tu już myślę, że powolutku czuć, co się dzieje i dobrze by było, żeby takie ruchy trwały, trwały, żeby tu czuć, jak to się ładnie napina. Czyli nie gwałtowne, szybkie odpompowanie, tylko powolutku skupiamy się na, niech będzie, ośmiu powtórzeniach. Tym też się można pobawić, czyli czasami mniejsze, mniejsze obciążenie, a więcej powtórzeń, a czasami dobra rzecz, no bo w życiu też trzeba coś czasami dźwignąć. To dobra rzecz to jest czasami większy ciężar, a mniej powtórzeń, ale dać ciału, mięśniom doświadczyć tego większego ciężaru. Nic nie może boleć. Ma być mocne napięcie, może czasami, no zależy jaki sobie ciężar weźmiesz, poczuć, że tam o, mięśnie pracują. Super. Przerwa, rozluźnienie.
I tak by można było z ciężarkiem ćwiczyć, czyli pronacja, supinacja, pronacja, supinacja. Zakładam, że większość oglądających mnie nie ma takiego ciężarka, więc za chwilę będzie propozycja ćwiczeń bez ciężarka, nie? Czyli pronacja, supinacja. Tak samo mogłoby być zgięcie dopromieniowe, czyli w kierunku kciuka, w kierunku kciuka, albo zgięcie dołokciowe, dołokciowe, dołokciowe. A teraz pokażę, jak to można wykonać bardziej funkcjonalnie w warunkach domowych. Teraz będzie K F E. Kitchen Functional Exercises. No i to by miało wzięcie, czyli jak jest K F E, czy Ty też ćwiczysz K F E? Ludzie lubią takie nazwy, nazwania jakichś systemów, że to jest metoda, że to jest szkoła. No to tak sobie pomyślałem, yy, gotując, że to rzeczywiście można byłoby taki zestaw ćwiczeń kuchennych. Z żartu, z zabawy, z właśnie z obserwowania siebie, tego co się dzieje, yy, pomyślałem, że dobrze jest nagrać ćwiczenia wzmacniające nadgarstki, a wszystko się wzięło od tego, że trzymając ciężką patelnię, trzymałem i coś robiłem cały czas trzymając tą patelnię w powietrzu i zdałem sobie sprawę, że to jest bardzo ciężka patelnia. No i jak miał to robić długo, a może zawodowo, no to naprawdę trzeba mieć sprawną rękę. No ja akurat mam, ale jakby pomyślałem sobie, że wiele osób z różnych powodów traci tą sprawność, może stopniowo traci siłę, ktoś powiedział z wiekiem. No w jakiś sposób z wiekiem tracimy, ale też tracimy dlatego, że przestajemy pewne czynności wykonywać. Kiedyś poprzedniemu, poprzednim pokoleniom było łatwiej, bo codziennie trzeba było wiadra z węglem, wodą nosić i tak dalej. Pracować w polu, więc moja ciocia świętej pamięci, mieszkająca na wsi, no nie, nie, nie myślała o tym, żeby brać hantle. Miałaby ubaw z tego, że ktoś trzyma kawał blachy i macha ręką. No bo ona tyle ćwiczeń fizycznych wykonywała regularnie i to takich konkretnych, wzmacniających, no, że dla niej byłoby to zabawne. Natomiast my już tak nie mamy. Czy większość z nas może, bo może ktoś ma, co ma, co jest z drugiej strony fajne i wtedy trzeba się skupić na regeneracji, rozluźnianiu, rozciąganiu i tak dalej. Weź patelnię. Lżejszą może, ta jest mniejsza, ale cięższa. Albo jakiś rondelek może na początek. I będziemy tego typu ćwiczenia wykonywali przy użyciu patelni. Bardzo funkcjonalny wymiar tych ćwiczeń. Czyli rozumiemy, po co to ćwiczymy. Ćwiczymy po to, żeby czynności dnia codziennego nie były męczące. Czyli teraz, jeżeli ktoś jest osłabiony, nie za bardzo aktywny fizycznie, to gdyby wziął tą patelnię, proszę mi wierzyć, ona jest naprawdę ciężka, to by, by tak zrobił, o ja nie mam siły. No i, i nagle taki pomysł, co, nie masz siły już gotować? Nie masz siły stać i, i, i smażyć? No to nie jest dobre rozwiązanie, że, czy, czy dobra sytuacja, w której ktoś nie może normalnie funkcjonować, bo uznajmy, że gotowanie to jako hobby, jako element przygotowania własnych posiłków, no to jest ważne dla, dla życia.
Bierzemy patelnię i zaczynamy ćwiczyć. Czyli też pronacja, supinacja, tego typu ruchy, poćwicz. I zobacz, jeżeli jesteś w stanie wykonać takich ruchów dużo, czyli ja robię tych ruchów i robię, i robię, i robię. I już jest dwadzieścia powtórzeń. A ja sobie dalej, załóżmy, bo nie wiem ile teraz jest, ale i robię. I ciągle nie czuję żadnego napięcia, żadnego zmęczenia. To biorę cięższą patelnię i sprawdzam. No i nagle, jeżeli się okazuje, że ja... Oczywiście można zmniejszyć dźwignię albo wydłużyć też dźwignię, żeby ten ciężar zwiększyć. No i jeżeli teraz jest tak, że ja po ośmiu, dziesięciu powtórzeniach już czuję akcję, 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 no to to jest dobry ciężar. Chodzi o to, żeby było obciążenie, żeby było wyzwanie dla mięśni, żeby one nawet doświadczyły jakichś mikrouszkodzeń, bo tak się analizuje rozbudowę, rozrost mięśnia, wzrost siły, że wykonuje to jednego dnia, mięsień naprawdę ciężko pracuje, dochodzi do pewnego rodzaju mikrouszkodzeń włókien i ciało zaczyna się regenerować i odbudowywać, bo chce się przygotować na następny trening, który będzie kiedyś, za jakiś czas znowu, więc ciało odbuduje i wzmocni mięsień, bo pomyśli sobie, no za chwilę właściciel mięśni przyjdzie i będzie robił to samo albo nawet jeszcze mocniej, więc trzeba się odbudować. Więc dobierz tak obciążenie, taką patelnię, taki garnek, w którym poczujesz, że jest jakaś akcja, ale to nie może być zbyt przeciążające. Może pierwsze treningi, niech to będzie lżejszy, lżejsze obciążenie, czyli już cięższa patelnia, cięższy garnek, ale nie do końca może jakiś super ciężki. Żeby spokojnie tak wykonać osiem dziesięć powtórzeń. Przy dwudziestu już by było ciężko, więc to by był taki dobry ciężar, że okej, jest dobre obciążenie. Parę powtórzeń na jedną, na drugą rękę, chwila relaksu, wstrząśnięcia, potrząśnięcia, może jakieś delikatne ruchy rozciągania, falowania, kółeczka, chwila relaksu i jedziemy dalej. Czyli ruchy dopromieniowe. No i teraz to już jak ktoś smaży, no to to jest typowy funkcjonalny ruch. Hop. Pronacja, supinacja też. Przelewanie czegoś. Więc też może nie trzeba byłoby tak sztucznie ćwiczyć, tylko no, <laughs> zrobić sobie trening z patelnią. No naprawdę rewelacja. Trening rąk z patelnią. Hop, czyli przelewanie. Przelewanie i ćwiczymy pronację. Pronację, nie? I parę powtórzeń na drugą stronę. Odpowiednio ciężki przedmiot. Panowie może, bo nie każdy, niektórzy, chociaż no wielu szefów kuchni i kucharzy to panowie, wielu ludzi lubi gotować, ale może któryś z panów, który teraz to ogląda, stwierdzi, że o, ja tam patelnią się nie posługuję. To młotek, albo później młot, no ja akurat tutaj mam młotek taki z dawnej epoki, to może być, to mogą to być ćwiczenia z młotkiem.
I teraz, nie wiem, młotek dwieście gram, później młotek pięćset gram, później młot, młot dwukilowy. Jak ktoś weźmie się za robotę, to za dwa lata się okazuje, że ma takie przedramię, takie bicepsy, bo ćwiczy młotkiem, a później nawet można dynamicznie różne rzeczy wykonywać. Są zawody w rąbaniu drewna, cięcia drewna, cięciu drewna i tak dalej. Więc tu też można naprawdę trening z młotkiem świetny zrobić. Są zresztą takie młoty wielokilowe. Trenerzy, pewnie jak to jakiś trener ogląda, to kojarzą, że są całe treningi z młotem. No właśnie takie naturalne, bliskie, bliskie naszemu ciału, naszemu układowi nerwowemu, związane z jakąś funkcją, a nie tylko takie machanie na sztywno w nienaturalnych pozycjach i tak dalej. Troszeczkę trudniej tu może wykonać zgięcie dłoniowe z takim obciążeniem, chyba żeby jakoś tak ustawić, albo tak może ustawić patelnię w ten sposób, co też może związane jest z trzymaniem jakiejś misy, miski, plus ćwiczy chwyt, więc to nie jest tylko z zaciśniętą ręką, hop, w taki sposób, w taki sposób. I teraz, jeżeli miewasz łokieć tenisisty, łokieć golfisty i on się regularnie odzywa, a często tak jest, że ktoś mówi, no właśnie przy, przy różnych ruchach, przy nalewaniu wody z czajnika, przy jakimś przekręcaniu kurka odzywa mi się ten ból i ręka, to jeżeli teraz zaczniesz wzmacniać chwyty, oczywiście ćwiczeniami, które nie bolą, czyli trzymać ciężką patelnię i ją poruszać przez ileś tam minut, to nagle taka rzecz jak chwycenie czajnika, no to jest żaden wysiłek. Przekręcenie kurka w stosunku do wyćwiczonego tego ruchu, żaden wysiłek, więc nagle układ nerwowy czuje, że no okej, idzie to jakoś łatwo. Nie zawsze to idzie tak prosto, ale w wielu przypadkach tak może być. Stąd później takie debaty i dyskusje wśród fizjoterapeutów, że jedni mówią, że to trzeba ciągle rozluźniać, inni mówią, że to trzeba wzmacniać. Czasami u kogoś może brakować tej komponenty elastyczności, swobody, a czasami u kogoś może brakować wzmocnienia, albo tym kluczem do zbudowania tutaj sprawnej ręki jest dodanie tego parametru siły, struktury się wzmacniają. Wiele badań pokazujących, że osoba używająca kończyny, często to dotyczy zawodów jakichś asymetrycznych, czyli ktoś całe życie pracował prawą ręką, to ma grubsze, mocniejsze kości, większe mięśnie, wręcz w rentgenie, w, obra- w obrazowaniu widać, że kończyna używana jest większa i mocniejsza. To daje do myślenia, że no, wykonywanie tego typu ćwiczeń nawet w starszym wieku zbuduje mocniejszą kość i mocniejszą rękę. Jeżeli ćwiczenia czynne wywołują u Ciebie ból, to po, poćwicz izometrycznie, czyli jest tylko napięcie bez zmiany długości tkanek. Jeżeli ja ćwiczę izotonicznie, to jest stałe obciążenie, ale zmienia się długość tkanek. A izometrycznie będzie, że ja napnę struktury i trzymam.
Więc jak masz jakieś dolegliwości w jakimś ćwiczeniu, nie możesz danego ruchu wykonać, to zobacz, jak to będzie wyglądało izometrycznie. Czyli na przykład pronację, supinację, zrób supinację. Jeżeli nie boli, może ruch boli, ale napięcie do supinacji nie boli, to ćwicz chwyt z napięciem do supinacji. Ileś sekund, piętnaście dwadzieścia, przerwa. I znowu supinacja, ileś sekund trzymasz, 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 przerwa. Na początek to może być po parę sekund, po pięć sekund napięcia, stopniowo możesz wydłużać ten czas i zwiększać ciężar. No tak, żeby właśnie z czasem nie stanowiło to problemu. Podobnie z pronacją, czyli ustawiasz pronację, trzymasz. Podobnie będzie ze zgięciem dłoniowym, czy tu zgięciem hop grzbietowym. No i tutaj, jeżeli myślimy o łokciu tenisisty, no to bardzo prawdopodobne, że na dzień dobry tego typu ruch nie jest wskazany. Tego typu ruch może nie być od razu wskazany, bo on może wywoływać ból. Poćwicz inne chwyty, inne gesty i za jakiś czas dojdzie do tego ruchu pożądanego. Teraz chwyt. Dobra sprawa to jest ćwiczenie chwytu. Na początku w czasie rozgrzewce ćwiczyliśmy zaciskanie pięści. Czyli zaciskamy, puszczamy. Tu już jest budowanie jakiejś siły. To może być właśnie trzymanie przez jakiś czas czegoś. Po prostu trzymam coś ciężkiego. Albo wręcz bardzo ciężkiego. I tutaj zachęcam do tego, żeby mieć jakiś ciężar. Może z czasem sobie kupić jakiś ciężarek. Może na początek to będzie butelka z wodą, może jakieś wiadro i coś do, do tego wiadra nałóż, na początek na denko tylko. Chodzi o to, żeby przystosowywać się do tego, co się dzieje na co dzień. Jest taka tendencja troszeczkę, żeby osoby starsze stopniowo to już tylko szły z wózeczkiem i ciągnęły coś na kółeczkach. Oczywiście w pewnym momencie może tak być, że Twoja sprawność już nie pozwoli na wiele, ale mimo wszystko, nawet mając osiemdziesiąt albo dziewięćdziesiąt lat, dołożyłbym troszeczkę treningu, bo może się okazać, że będziesz w stanie trzymać, no może nie taki ciężar, ale jakiś y, ciężar przez jakiś czas. Kości się wzmacniają, działa to przeciw osteoporozie, no bo jakby będą, będzie wzmocnienie kości i nadbudowa kości, kiedy ona jest obciążana i łatwiej Ci będzie funkcjonować, nawet żeby ten swój wózeczek czy tą torbę na kółeczkach, żeby ją przenieść gdzieś, podciągnąć pod krawężnik. Jeżeli masz przygotowany chwyt, czyli to, że ćwiczysz chwyt, pewnie dobrze byłoby mieć dwa takie ciężary po prawej i po lewej stronie, trzymać je, trzymać je, trzymać, odstawić. Więc niejednokrotnie może tak być, że chwycisz jakiś ciężar i pomyślisz, no dobra, ale ja nie jestem w stanie z tym ciężarem ćwi- nic ćwiczyć, bo jest za ciężki. Czyli to wiadro na przykład w domu jest za ciężkie. Teraz może być tak, że ze względu na kręgosłup nie będzie Ci łatwo tego podnosić na ten moment, choć będziemy ćwiczyli podnoszenie z ziemi jeszcze, to postaw nad jakimś, na jakimś stołeczku ciężar, malutki przy, przysiad, malutki przysiadzik tylko, hop, trzymam, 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 trzymam ileś sekund, a z czasem może więcej.
I odstawiam. Żeby ćwiczyć naturalną rzecz, czyli chwytanie czegoś, trzymanie czegoś ciężkiego. Tak, żeby później, jeżeli może jesteś młodszą osobą i nie chodzisz z wózeczkiem, to jeżeli przez jakiś czas trenujesz, trenujesz, trenujesz trzymanie ciężarów w obu dłoniach, to później nie jest problemem wzięcie dwóch siatek ze sklepu i z tymi siatkami drałujemy. No, ręce dadzą radę. To jest bardzo dobre, funkcjonalne ćwiczenie. Proste. Niezwykle przydatne. Do podporów jeszcze dojdziemy, bo to są wszystko różne ruchy. Też możesz się bawić na ten moment jakimiś podporami, czyli czasami się po prostu podeprzeć, podeprzeć, podeprzeć i, i dłużej się podpierać. Z mniejszym oparciem, z mniejszym ciężarem ciała albo z większym ciężarem ciała, z większym ciężarem ciała. Jeżeli na ten czas jest tak, że ten nadgarstek Cię boli przy pełnym podparciu, to odsyłam do różnych odcinków poświęconych rozluźnianiu tkanek, bo mam nawet taką fajną technikę gdzieś nagraną wcześniej o tym, jak tu dobrze poluzować tkanki, żeby ten ruch nie był bolesny. Ale jeżeli tak jest, to możesz na początku ćwiczyć te podpory, podkładając sobie coś, żeby to może nie było przy pełnym zgięciu grzbietowym, tylko przy podłożeniu czegoś. Albo wręcz, jeżeli ćwiczysz jakieś pompki, no to może na jakichś uchwytach, żeby zachować neutralne ustawienie nadgarstka. Mam nadzieję, że udało mi się zainspirować do ćwiczeń. Daj znać, napisz w komentarzu. Może poproszę o pomysły, patenty, jak w domu funkcjonalnie to ćwiczyć. Bo oczywiście można było jeszcze wziąć jakiś kij od miotły. Tu też można by było ćwiczyć. Krótsza dźwignia, dłuższa dźwignia. Więc poproszę o pomysły. Moi widzowie są często bardzo kreatywni i, i dużo ciekawych, kreatywnych pomysłów wypisują. Więc jeżeli masz jakiś patent, jak jeszcze tą rękę wzmacniać, gdzie można różne ćwiczenia wykonywać, no to bardzo proszę. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Mam teraz takie postanowienie, że będę wrzucał trzy odcinki w tygodniu. No, tak żeby rzeczywiście ciągle inspirować, pokazywać i jeżeli ktoś będzie trzy razy w tygodniu oglądał, no to trzy razy w tygodniu coś ciekawego dla swojego ciała zrobi, no bo nie ukrywajmy, że tak jest, że potrzebujemy jakiegoś bodźca, motywatora, zachęty, inspiracji i tak dalej. Bardzo często tak jest. Jak rozmawiam z pacjentami, to wielu pacjentów potrzebuje bat nad sobą. Ja aczkolwiek bym, broń Boże, nie chciał prowadzić tutaj nikogo na siłę i za pomocą bata, raczej tak po prostu prowadzić, pokazywać, zachęcać, że to jest niezła frajda i ciekawy sposób spędzania wolnego czasu. No dobra, to tyle na dziś. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.